Jakiś czas temu opisywałem trzy części The Legend of Spyro. Przy recenzowaniu każdej z części chociaż raz wspomniałem o serii Ty the Tasmanian Tiger. A dzisiaj opiszemy właśnie pierwszą część z tej serii gier. Gra początkowo została wydana w 2002 roku na PlayStation 2, klasycznego Xboxa oraz GameCube'a. Twórcy potem przeportowali tą grę do wersji PC, a później pojawiły się wersje na PlayStation 4, Xbox One oraz Nintendo Switcha. Te nowe wersje gier zostały wydane wyłącznie cyfrowo. Wydawcą tej gry było EA Games. Za to twórcami tej gry było australijskie studio Krome, które znane jest przede wszystkim z dwóch części The Legend of Spyro, o których już wspomniałem. Przy okazji Ty the Tasmanian Tiger jest drugą grą wydaną przez studio Krome, a także pierwszą platformówką i wyszło naprawdę dobrze. W grze wcielamy się w tytułowego Taja, który jest ostatnim z gatunku tygrysów tasmańskich, który w trakcie zabawy w ganianego trafia do jakiejś jaskini i tam dowiaduje się prawdy o swojej przeszłości. Głównym złoczyńcą w tej grze jest boss Kaz z gatunku kazuar, który chciał władzy, ale niestety nie mógł jej zdobyć, gdyż na jej drodze stanęły inne tygrysy tasmańskie. Jednak pokonanie Kasa niewiele dało, gdyż on uaktywnił portal, który wessał wszystkich. Udało się go jednak zamknąć, a talizmany poleciały, każdy w swoją stronę. Jednak boss Kaz nie śpi i cały czas szuka zaginionych talizmanów, a naszym celem jest znaleźć te talizmany i go powstrzymać. Taj oczywiście nie jest sam. Każdy jego ruch obserwuje inny tygrys tasmański zwany Sly, który też chce przeszkodzić głównemu bohaterowi, gdyż pracuje dla Kasa. Tak wygląda fabuła, w której czarny charakter oprócz tego, że chce władzy, to cały czas próbuje zabić głównego bohatera, aby nie mógł on mu w tym przeszkadzać. Fabuła, która bardzo przypomina mi pierwszego Ratcheta i Clanka. Ba, nawet sposób walki jest bardzo podobny. Wiadomo, tam było uderzanie kluczem i strzelanie, a tutaj jest gryzienie oraz rzucanie bumerangami. Tak, gra z 2002 roku jest bardzo podobna do gry, która powstała w 2002 roku. No powiem, że szybcy są. Wyobrażacie sobie dzisiaj zrobić grę podobną do Hogwarts Legacy? Challenge accepted. Ale dobra, rozgadałem się, czas powiedzieć o mechanice gry. Więc tak, swoją grę zaczynamy w tęczowych klifach i musimy iść prosto. Oczywiście jest to otwarta plansza i możemy iść gdzie chcemy, ale na początku radzę tego nie robić.
Na swojej drodze spotykamy koalę o imieniu Julius, który pracuje nad urządzeniem, które teleportuje talizmany, ale nie będzie działać, dopóki nie znajdziemy 17 Thunder Eggsów. Nie znalazłem niestety polskiego odpowiednika do tego słowa. W każdym razie Julius wysyła nas do pierwszego portalu, który prowadzi nas do misji treningowej. Na początku gry mamy tylko jeden bumerang i w tym poziomie musimy znaleźć drugi. Wpierw jednak uczymy się biegać i skakać i zdobywamy pierwszy Thunder Egg. Potem uczymy się rozbijać skrzynki, w których są opale. Uczymy się również walczyć i dowiadujemy się o klatkach, które trzeba rozbić. Dowiadujemy się jeszcze, że na planszach są takie specjalne unoszące się kamienie, które możemy rozbić, aby dostać się na wyższy poziom, gdzie jest ukryty Thunder Egg. Oprócz Thunder Eggsów na planszach są poukrywane Golden Cogsy. Na końcu tej drogi dostajemy drugi bumerang. Posiadanie dwóch bumerangów pozwala nam szybować. Jest to szczególnie ważne, gdyż twórcy dodali obrażenia spowodowane upadkiem z dużej wysokości. Kiedy już opanujemy podstawy, to niestety, ale większość mechaniki już znamy. Nie znaczy to jednak, że w grę gra się źle. Po zakończeniu pierwszego poziomu zostały dla nas otwarte dwie plansze, czyli park oraz plaża. Z racji tego, że Ty początkowo nie umie pływać, warto wybrać poziom z plażą, w którym on się tego nauczy i zdobędzie tak zwane aquarangi. To, co wyróżnia aquarangi od bumerangów, to to, że aquarangi działają pod wodą. I teraz w tych trzech planszach mamy zadanie zebrać 17 Thunder Eggsów. Oznacza to, że jeżeli na każdej planszy zbierzemy ich 5, to musimy zebrać jeszcze 2. Na każdej planszy jest 8 Thunder Eggsów. Część z nich jest na wierzchu i wystarczy do nich podejść, ale są takie, które dostajemy za wykonywanie zadań. I każda plansza posiada 3 zadania, które są takie same. Pierwsze z nich to zebrać 300 opali. Opale niestety nie łączą się, więc nie da się zebrać ich po 100 na każdej planszy. Kiedy zbierzemy 300 opali, zabieramy je do maszyny, która daje nam Thunder Egg. Drugie zadanie to klatki, w których są uwięzione małe stworzenia. Jest ich 5. Zniszczenie wszystkich automatycznie daje nam Thunder Egg. A trzecim zadaniem jest wyścig, w którym musimy podążać za pierścieniami. I są dwa rodzaje wyścigu. Jedne z nich to pojedynczy wyścig, w którym musimy dotrzeć do mety przed czasem, a drugie z nich to rywalizacja, gdzie musimy być szybsi niż nasz przeciwnik. Za wygranie wyścigu dostajemy Thunder Egg. Plansze, na których gramy, to otwarte sandboxowe poziomy. Na końcu nich są teleporty, które przenoszą nas z powrotem do tęczowych klifów. Oczywiście, jak już mówiłem, w grze nie wystarczy przejść z punktu A do punktu B i musimy zbierać Thunder Eggsy.
Kiedy jednak wrócimy do tęczowych klifów, możemy podejść do maszyny Juliusa, na której jest napisana liczba. To jest informacja o tym, ile jeszcze musimy zebrać Thunder Eggsów, aby przejść dalej. Po zebraniu odpowiedniej ich ilości czeka nas walka z bossem, na którego musimy znaleźć sposób pokonania i dostajemy za to ogniste bumerangi, dzięki którym możemy roztopić lód bądź spalić pajęczą sieć. Po pokonaniu pierwszego bossa i zdobyciu ognistych bumerangów roztapiamy lód, który blokuje nam drogę i idziemy do kolejnych zadań. Co oznacza, że znowu musimy zebrać 17 Thunder Eggsów, tym razem są one w kolorze niebieskim, więc nie ma znaczenia, ile ich zebraliśmy ostatnio. Po zebraniu odpowiedniej ich ilości mamy znowu walkę z bossem i dostajemy lodowe bumerangi. Jest to przydatna rzecz. Możemy za pomocą ich zamrażać przeciwników, gasić ogniska, a nawet tworzyć lodowe platformy na wodzie. Oczywiście trzeba uważać, gdyż jak się wpadnie do wody, trudno wrócić na platformę, no i platformy nie są wieczne i w końcu się roztopią. Mając lodowe bumerangi, możemy ugasić ogniska, które blokują nam drogę do kolejnych zadań i znowu musimy zebrać 17 Thunder Eggsów. Tym razem są one zielone. Znowu walczymy z bossem i dostajemy bumerang piorunowy. Jest on potrzebny do zasilenia generatora, który otwiera nam bramę do rundy finałowej. Ale o finale jeszcze powiemy. Spokojnie, będzie mało spoilerów. Poza tym na planszy są takie przezroczyste skrzynki. Rozbicie ich sprawia, że wylatują z nich zdjęcia. Zebranie ich daje nam tak zwane fanarty, które co ciekawe były rysowane ręcznie, jak to wynika z filmu Making of. Niestety, żeby obejrzeć film Making of, musisz mieć grę w pudełku. W późniejszych wersjach ten film został skasowany. Szkoda. Poza tym na planszach znajdują się również Golden Cogsy. One są już opcjonalne, ale zebranie odpowiedniej ich ilości daje nam nowe bumerangi. Z racji tego, że nie zebrałem ich wszystkich, nie opowiem o każdym bumerangu, ale możemy dostać na przykład Zoomerang, czyli bumerang snajperski, Multirang, którym można rzucać w przeciwników maszynowo oraz Infrarang, dzięki któremu przeźroczyste pojemniki z fanartami stają się nieprzezroczyste. Nasza postać ma ograniczoną ilość żyć. Jeżeli przeciwnicy nas uderzą, tracimy 1/4 życia. Życie możemy odzyskać, niszcząc koszyki z jedzeniem. Ćwierć ciasta odnawia nam ćwierć życia, całe ciasto odnawia nam całe życie, a głowy Taja dają nam dodatkowe życie. Oprócz tego w koszykach można znaleźć magnesy, które przyciągają opale na odległość. Gra ma też pewien błąd polegający na tym, że woda jest uzdrowieniem. Chodzi o to, że kiedy zanurzasz się, pasek życia zmienia się w pasek powietrza, a kiedy się z powrotem wynurzasz, to pasek powietrza zmienia się w pasek życia, który jest pełny.
Jest to błąd, którego firma Krome nie potrafiła naprawić ani w wersji PC, ani w wersji na nowe konsole. Powiem tutaj jeszcze o planszach, które są w tej grze. Ciekawostką jest to, że zostały one wzorowane na prawdziwych miejscach w Australii. I mamy tutaj na przykład Outback na safari, gdzie poruszamy się na wielkim dziku, który taranuje wszystko na swojej drodze, ale nie może skakać. Plaże, które są ogrodzone siatkami, co ma odzwierciedlenie w rzeczywistości, wielki deszczowy las, w którym są wielkie wąwozy oraz wodospady, gdzie można surfować, a nawet ośnieżone góry z wyciągiem narciarskim. I zanim zapytasz, tak, takie miejsca istnieją w Australii. Na zimowym poziomie jest lód, który sprawia, że poruszanie się jest ciężkie. Zdarza się również cienki lód, po którym trzeba poruszać się ostrożnie, gdyż łatwo pęka. Warto tutaj jeszcze powiedzieć o przeciwnikach. Część z nich da się zabić, atakując pojedynczo, niektórych trzeba pokonywać dwa razy, inni są odporni na bumerangi i trzeba ich ugryźć, a jeszcze innych trzeba najpierw potraktować bumerangiem, a następnie ugryźć. W tęczowych klifach też mamy znajdźki w postaci tęczowych kamieni, których jest 25. Zebranie ich wszystkich daje nam podwójne życie. Coś, co jest przydatne podczas planszy finałowej. Zanim powiem o wersji pecetowej, wspomnę jeszcze o doomerangu, czyli tak zwanym bumerangu sterowanym. Dostajemy go pod koniec gry od Sly'a i nim musimy przelecieć przez wentylację, aby ostatecznie trafić Kasa. Sterowanie nim to jest po prostu koszmar. Musisz się przyzwyczaić do tego, że klawiszem w górę leci do góry, a klawiszem w dół leci w dół. Czyli coś, co się nie zmieniło, gdyż na wersji PS2 było takie same sterowanie, tylko różnicą było to, że tam sterowało się analogiem. I nie, nie ma możliwości odwrócenia kierunku, na szczęście taki najgorszy moment jest na końcu gry. Ale dobra, czas powiedzieć o wersji PC-towej. Cóż, zasiadając do grania na klawiaturze i myszce, miałem trochę obawy, jak to zostanie przeniesione, szczególnie jak zrobią pływanie w tej grze. Ale nie mam uwag, gdyż do pływania używamy tylko jeden klawisz, gdyż resztę robi się myszką. Jest tylko jeden problem. Chodzi o cienki lód, po którym nie możemy biegać, musimy delikatnie iść, aby wziąć ten Golden Cock. Ci, którzy nigdy nie grali na padzie, mogą nie zrozumieć, a chodzi o to, że klawisze na klawiaturze przyjmują tylko wartości 0 albo 1. Analogi na padzie przyjmują wartości od 0 do 1, także na klawiaturze nie da się chodzić. Oczywiście można podpiąć kontroler, ale musi to być kontroler od Xboxa 360 albo Xbox One. Oprócz tego na nowej wersji PC możemy wybrać jedną z 9 skórek, jaką może mieć Ty. Rozczaruję oczywiście wszystkich, że zmienia się tutaj wyłącznie tekstura postaci, model zostaje ten sam.
No i nie fajnie, że wszystkie skórki możemy mieć od samego początku gry. Ale mimo wszystko warto zagrać. Gra jest dostępna na Steamie i na chwilę obecną pecetowi gracze mogą kupić tą grę tylko tam. Możesz to kupić w ramach kolekcji zwanej Boomerang Collection, a niedługo opiszemy drugą część serii.